Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem audycji jest Experior Transport, zatrudniający polskich kierowców w USA.
Sponsorem programu jest Fuchs, producent olejów do nowoczesnych silników samochodów ciężarowych.
Witajcie! Znowu widzimy się w programie Na Osi. Odcinek już za chwilę rozkręci się na dobre. A zobaczycie w nim. Militaria i samoloty na Master Trucku. Kilka uwag o własnych stacjach paliw. Ostrzeżenie przed lekkomyślnością. I ciekawy zestaw z Iveco w roli głównej. Ruszamy! Dzisiejszy program różnorodnością tematów przypomina kalejdoskop. Równie barwny będzie stroboskop, na który właśnie teraz zapraszam.
O tym, że o właściwe ciśnienie w ogumieniu należy stale dbać, wie dobrze każdy szofer z krwi i kości. W solówce czy nawet w zestawach z przyczepą lub naczepą to w sumie dość proste zadanie, bo do skontrolowania jest zwykle od 2 do 5 osi. Ale co ma powiedzieć kierowca przewożący ładunki ponadnormatywne, przy których sam ciągnik może mieć 5 osi, a kilkunastoosiowe wózki jezdne o bliźniaczym ogumieniu wcale nie są rzadkością. Już na sam widok tylu kół ręce mogą opaść, a co dopiero mówić o szybkim ich sprawdzeniu. Tymczasem właśnie przy takich transportach z pozoru błaha utrata ciśnienia w jednym z licznych kół może doprowadzić do tragicznych skutków. Ale za sprawą oferowanego przez Drappol układu Conti Pressure Check możemy to niebezpieczeństwo zażegnać. System składa się z umieszczanych wewnątrz opony sensorów mierzących ciśnienie i temperaturę. Zebrane dane są bezprzewodowo transmitowane do odbiornika i możliwe do odczytania na jego wyświetlaczu. Zalety tego rozwiązania dostrzegł MTech, produkujący m.in. naczepy do przewozu ponad gabarytów. Podjęto więc współpracę z Drappolem w zakresie wyposażania tych pojazdów w ten innowacyjny system, który nie tylko podnosi bezpieczeństwo, ale też ekonomikę eksploatacji.
ZMPD jest największym polskim stowarzyszeniem w branży transportu drogowego, działającym od 1957 roku. W tym roku przypada więc okrągła 60. rocznica powstania zrzeszenia. Z tej okazji 16 września w warszawskim Centrum Expo 21 odbędzie się wielka gala jubileuszowa, w której przewiduje się udział około 1800 gości. Obiecujemy zajrzeć tam z naszymi kamerami i zdać Wam relację z tej uroczystości w jednym z kolejnych odcinków programu. Pierwszy w Europie salon sprzedaży dedykowany manom TGE uruchomiono niedawno w Polsce w podwarszawskiej Wolicy. Pochodzące z fabryki we wrześniu samochody właśnie trafiły do sprzedaży. Niemiecki producent pokłada poważne nadzieje w tym modelu i długo przygotowywał się do tej chwili. Zorganizowano sieć serwisową oraz pakiety usług i produktów jak dla ciężarówek.
Znamy potrzeby klientów i to właśnie podejście od strony rynku samochodów ciężarowych jako pierwsi chcemy wprowadzić na rynek samochodów dostawczych.
Z niecierpliwością czekamy na pierwsze many TGE na naszych drogach, a do Wolicy zajrzymy na dłużej już wkrótce. 53 lata temu, 4 września 1964 roku, otwarto w Szkocji most Forth Road Bridge. Jego budowę rozpoczęto w 1958 roku, a na liczącą 2,5 km długości konstrukcję zużyto około 47 tysięcy ton stali. Po oddaniu do użytku był to najdłuższy drogowy most wiszący w Europie. Przeprawa połączyła brzegi zatoki, eliminując konieczność przejazdu 60-kilometrowej trasy wiodącej wokół niej pomiędzy Edynburgiem a miejscowością North Queensferry. O tym, jak bardzo ta inwestycja była potrzebna, świadczy obciążenie kursujących tu wcześniej promów, które przewoziły rocznie 1,5 miliona pasażerów, 600 tysięcy aut osobowych i 200 tysięcy ciężarówek.
Zestawy o takiej konfiguracji coraz częściej trafiają do nas, więc coś jest na rzeczy. Sprawdźmy na przykładzie Iveco, co to może być.
Co może mieć wspólnego Twoja pralka lub lodówka z testowaną przez nas ciężarówką Iveco Stralis Highway? Być może właśnie tego typu pojazd, nadal obecny w ofercie producenta, poprzednik modelu XP, dostarczył do supermarketu wyposażenie AGD, które niedawno kupiłeś. A może wymieniłeś ostatnio okna? One także przewożone są zestawami przestrzennymi składającymi się z pojazdów w układzie 6x2 z przyczepami tandemowymi. Testowany przez nas model mógł się pochwalić pojemnością 38 europalet przy dopuszczalnej masie całkowitej zestawu 40 ton. Do pracy z takimi ciężarami Iveco przygotowało silnik Cursor 11 o mocy 480 koni mechanicznych. Dużo, ale dostawa zmywarek lub lodówek na promocję nie może się opóźnić.
Czym wyróżnia się Stralis Hi-Way? Kabina Iveco już zdążyła się opatrzyć. Jest od razu rozpoznawalna. Dzięki ostrym rysom, potężnemu logo i przednim reflektorom podobnym do oczu jakiegoś owada. Jest za to dużo miejsca na reklamę czy znak przewoźnika, czy to z przodu, czy z boku. Wnętrze Stralisa to nadal włoski styl, nawet bardziej niż powłoka. Krytykowany wystrój poprzednika to już przeszłość, jest mniej dyskotekowy. Przyciski już nie przypominają kolorowej bombonierki, ale raczej stonowaną tabliczkę czekolady. Jest bardziej niemiecko niż kiedyś, bo niektóre detale widzieliśmy w Volkswagenach. Może mniej pięknie, ale za to bardziej czytelnie. Nie dotyczy to nadal zespołu zegarów, które są mniej czytelne przez małe cyfry i piktogramy. Testowany model miał średniej wysokości kabinę, ale przewidziano ją dla dwuosobowej obsady. Od razu widać, gdzie ma spać pierwszy maszynista. Na piętrze. Na otarcie łez na parterze zamontowano praktyczną półeczkę na telewizor lub tablet. Ciekawie zaprojektowano strefę pokładowej gastronomii. Tworzą ją dwie szuflady pod dolną leżanką. Mniejsza, bliżej fotela kierowcy, to podręczny barek na napoje i przekąski. Większa, po wysunięciu wygląda od góry jak kaseta magnetofonowa, ale to tylko kształt zagłębień na naczynia. Pod blatem znajduje się pokaźna lodówka godna zapasów na wyprawę z Polski na Półwysep Iberyjski. Sprytni Włosi upakowali pod leżanką także piwnice, czyli schowki na przedmioty wkładane z zewnątrz. Interesująco wykonano również plastikową czapkę górnej części kabiny. Znalazło się tam kilka organizerów na drobne przedmioty, po które często nie chce się schodzić z pięterka. Nad szybą znajdziemy schowki zamykane na kluczyk. Dobry pomysł w niebezpiecznych czasach. Jazda zestawem przestrzennym należy do przyjemnych pod warunkiem, że jest on załadowany chociaż częściowo. Za to zwrotności na rondach czy drogach krajowych albo w ciasnych zakrętach lub w mieście naczepomaniacy mogą pozazdrościć. Również ustawienie się do rampy czy bramy w centrum logistycznym albo pomiędzy innymi samochodami na dzikusie jest zdecydowanie łatwiejsze. Cofanie można wspomóc świetną widocznością w lusterkach lub przez uniesienie jednej z osi w przyczepie. Regulowana jest także wysokość zawieszenia. Praktyczna rzecz przy załadunkach. Zabudowa firmy Vecon w testowanym zestawie przygotowana jest także do załadunku od tyłu dzięki pomostowi łączącemu skrzynię ładunkową Stralisa ze skrzynią przyczepy. Stabilność zestawu przy pracach załadunkowych zapewniają nogi podporowe. Iveco, jakie mieliśmy okazję przetestować, spotkacie najpewniej w dużych flotach. Czyli tam, gdzie liczą się nawet małe oszczędności, za to pomnożone przez setki zestawów. To dzięki temu tanieje sprzęt AGD.
Duża elastyczność w dopasowaniu się do różnorodnych zadań jest atutem takich zestawów. Czas teraz nieco odetchnąć, ale zostańcie z nami, bo zaraz po przerwie Master Truck pod skrzydłami. Co warto wiedzieć o własnej stacji paliw? Przestroga z koleją w tle. Wracamy za momencik.
Sponsorem programu jest Opoltrans, autoryzowany dealer naczep Mega.
Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem audycji jest Experior Transport, zatrudniający polskich kierowców w USA.
Sponsorem programu jest Fuchs, producent olejów do nowoczesnych silników samochodów ciężarowych.
Każde skrzyżowanie to większe ryzyko kolizji, ale tam, gdzie drogę przecinają tory kolejowe, niebezpieczeństwo urasta do jeszcze większych rozmiarów. Zobaczcie.
Wielokrotne apele o zachowanie bezpieczeństwa na drogach przyniosły skutek dopiero w momencie zaostrzenia kar, czyli wysokości mandatów oraz możliwości dożywotniej utraty prawa jazdy. Jednak biorąc pod uwagę ilość kolizji drogowo-kolejowych, warto przypomnieć taryfikator.
Każdy przejazd kolejowo-drogowy należy traktować jak skrzyżowanie. Przejazd przez tory lub przejście przez tory przy migających światłach grozi sankcja karna w wysokości od 300 do 500 zł oraz 6 punktów karnych.
Czy to dużo? Wydaje się niewiele, ale skoro kwota z programu 500+ ratuje niejedną rodzinę, to nie jest to mało. Również dawka punktów karnych może przeważyć w stronę utraty tego dokumentu, a odzyskać prawo jazdy to już nie taka prosta sprawa, jak kiedyś bywało. Trudno nauczyć tego dorosłych, dlatego polskie linie kolejowe inwestują wiedzę również w najmłodszych, aby od dziecka wiedziano, czym jest przejazd kolejowy i jakie wiążą się z tym zagrożenia.
Jeżeli jedzie dziecko samochodem z rodzicami i widzi znak, gdy było w jakiś sposób poinformowane, że ten znak oznacza zatrzymanie się, one reaguje.
Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, mówi stare porzekadło i trudno z nim dyskutować. Być może dopiero kolejne pokolenia wyrobią sobie nawyki bezpiecznego poruszania się na skrzyżowaniach drogowo-kolejowych. Podobne kampanie prowadzono w krajach skandynawskich już w latach 60. Na efekty trzeba było czekać 10-15 lat, ale obecnie świadomość tamtejszych społeczeństw jest brana za przykład. Lata zapóźnień w naszym kraju nie mogą już być wymówką. Trzeba zaczynać tu i teraz. Czas jest bowiem naszym przeciwnikiem.
Kolizja pojazdu z pociągiem zwykle ma tragiczne skutki, więc uważajcie na przejazdach kolejowych. Dowiedzmy się teraz nieco o wymaganiach wobec własnej stacji paliw.
Wielu przewoźników ceni sobie zaplecze paliwowe w postaci własnej stacji paliw. Wygoda, powtarzalność jakości, niższe ceny oraz ułatwiona kontrola tankowania to dla wielu transportowców wystarczające powody do takiej inwestycji. Ale czy oznacza to same benefity? Odpowiedzi na to pytanie poszukiwaliśmy na pierwszej konferencji Magazynowanie Paliw zorganizowanej przez firmę Petromex, dystrybutora paliw naftowych. Jej celem było zaprezentowanie zagrożeń związanych z eksploatacją własnej stacji, obowiązków użytkownika oraz nowoczesnych rozwiązań z zakresu logistyki paliw płynnych.
Jest to pierwsza tego typu konferencja organizowana w Polsce. Jak dotychczas branża nigdy nie podjęła się zorganizowania szkolenia w tym temacie, mimo tego, że przepisy obowiązują już od kilku lat.
Oprócz zaległych i nieodrobionych lekcji, przed dostawcami paliw nowe zadanie domowe.
Postanowiliśmy się podjąć organizacji tej konferencji, ponieważ w związku z wprowadzeniem nowych przepisów i ustaw, tak zwanego pakietu paliwowego oraz pakietu przewozowego, urzędy mają teraz pełną bazę klientów, z której mogą korzystać, jeżeli chodzi o kontrolę.
A więc wszyscy ci, którzy przybyli na konferencję Petromexu, mieli szansę dowiedzieć się, jak uniknąć kłopotów z Krajową Administracją Skarbową, ITD, UDT czy Strażą Pożarną.
Problem może się pojawić wtedy, kiedy dana firma nie posiada zbiornika odpowiedniego, czyli takiego jak widzimy tutaj za naszymi plecami. Zbiorniki powinny być dwupłaszczowe, spełniające wszelkie normy bezpieczeństwa i też zasady ilościowe. Na użytek własny możemy przechowywać jedynie do 5000 litrów paliwa.
Możliwe jest zastosowanie kilku zbiorników o pojemności 5000 litrów, ale jak podkreślał przedstawiciel Straży Pożarnej, muszą być wówczas odpowiednio rozlokowane. Przepisy precyzują odległości nie tylko pomiędzy nimi, ale też od pozostałych obiektów budowlanych. Okazuje się, że w tym przypadku normy nie pochodzą z kapelusza.
Odpowiedź tutaj ze Straży Pożarnej brzmiała tak, ponieważ pojedyncza jednostka Straży Pożarnej jest w stanie ugasić 5000 litrów oleju napędowego w trakcie dojścia do pożaru.
Z drugiej strony lepiej, aby ogień strawił tylko część paliwa niż jego całość albo całą bazę transportową. Ale bezpieczeństwo to nie tylko redukcja zagrożeń pożarowych.
Konferencja może być szczególnie interesująca dla firm z branży transportowej, z branży rolnej, które są użytkownikami hurtowych ilości paliw, w szczególności jeżeli chodzi o magazynowanie. Tutaj wiemy, że rynek potrzebuje Konkretnej wiedzy, jak przechowywać paliwa bezpiecznie, żeby zachowały swoje parametry jakościowe.
Zwłaszcza przewoźnicy stosujący paliwa z bioestrami powinni zwracać uwagę na to, jak magazynują swój olej napędowy.
W firmie transportowej problemy z pompowtryskiwaczami czy z wodą w zbiornikach paliw, i to w zbiornikach, które są w ciągnikach siodłowych i w zbiornikach, w których się magazynuje paliwo, to one mogą wynikać przede wszystkim z nieprawidłowego przechowywania.
W obliczu najnowszych przepisów największym problemem większości przewoźników jest zbyt mała pojemność pojedynczego magazynu w stosunku do potrzeb. Z kolei powielanie ilości zbiorników wymusza posiadanie dużej powierzchni na ich przepisowe rozlokowanie. Z jednej strony to ograniczenie, ale z drugiej zwiększone bezpieczeństwo. Prawo, podatki i ekologia. Takie czasy.
Wygórowane wymogi skutecznie zniechęcają do wybudowania własnej stacji paliw. A my już za chwilę znajdziemy się na 13. zlocie Master Truck, ale najpierw jeszcze posłuchajcie, co będzie w następnym odcinku. Zobaczycie. Amerykę na Master Trucku. Sposób na rozliczanie kierowców. Kolejną przestrogę z przejazdu. Salon z manami TGE. Zachęcam do zaglądania na naszą stronę internetową, gdzie oprócz najnowszych branżowych wieści znajdziecie porady techniczne i prawne. A teraz przenosimy się na lotnisko do polskiej Nowej Wsi, gdzie zorganizowano 13. zlot Master Truck. Cześć!
13. zlot pojazdów tuningowanych Master Truck przeszedł już do historii. Pomimo trzynastki w nazwie, okazał się udaną imprezą, o czym świadczą tłumy zadowolonych zwiedzających, humory wystawców, komentarze w mediach oraz rozgłos, między innymi dzięki redakcji radiowego programu Jedynka w drodze. W tej relacji skupimy się na pojazdach specjalnych i wojskowych na zlocie, bo bez nich Master Truck byłby uboższy. Co ciekawe, niektóre dziedziny transportu wręcz z natury wiążą się z tuningiem. Przykładem są pojazdy transportujące i obsługujące wesołe miasteczka. Właśnie ta dziedzina rozrywki uważana jest za jedną z matek współczesnego tuningu. Także i takie pojazdy zagościły na naszym zlocie, w tym dwie Scanie Jukebox.
Dlaczego akurat wesołe miasteczka? Wynika to z charakteru pracy karuzel i diabelskich młynów w naszej szerokości geograficznej, ograniczającej się do cieplejszej połowy roku. Pozostały czas w roku jest wykorzystywany na konserwację, naprawy oraz właśnie tuning. Kolejną grupą mającą tuning we krwi są pojazdy pomocy drogowej, a zwłaszcza ciężkie holowniki. One również muszą swoje odczekać, nim wpadnie zlecenie, a że z reguły w pobliżu znajduje się własny warsztat, to tuning jest naturalnym sposobem na zabicie czasu. Największe wrażenie na poszkodowanych na drodze robią zwłaszcza modele starsze, takie jak czerwona Scania ewakuująca Volkswagena Garbusa. Dlaczego? W jakiś niewytłumaczalny sposób informowała otoczenie: jestem stara, ale w 100% sprawna, dlatego mogę pomagać innym. Faktycznie, takie pojazdy budzą większe zaufanie na drodze. Ponadto stary, zadbany holownik wskazuje, że skoro właściciel zadbał o niego, zadba i o klienta w potrzebie. Na tuning podatne są również samochody pilotujące transporty ponadnormatywne. W takich przypadkach nacisk kładzie się na widoczność, zwłaszcza nocą. Pomocą służą stroboskopy, orurowanie pod dodatkowe oświetlenie oraz folie odblaskowe. Za pojazdy specjalne należy uznać samochody warsztatowe obecne na Master Trucku. Z definicji nie pełnią roli stricte transportowej, ale w bezpieczny sposób przewożą narzędzia. Bardzo ładny przykład nie do końca typowego pojazdu można było znaleźć w centralnej części zlotu. Zielona Scania do transportu drewna dłużycowego miano nietypowej zyskała za zaawansowany tuning optyczny, wręcz niepasujący do realiów polskich lasów. Aż szkoda wypuszczać ją na leśne, błotniste dukty. Wśród setek pojazdów przybyłych na zlot Master Truck co najmniej kilkanaście pełniło wyłącznie rolę reprezentacyjną. Na co dzień stronią od brudnej pracy. Ich rolą jest być pięknym lub charakterystycznym pojazdem. Ogromne uznanie gości zyskał jeden z nich, Trabant Złomek, tak sympatyczny jak jego bajkowy pierwowzór. Sami przyznacie, jak nie kochać tej mordy. Bywalcem zlotów pełniącym podobną rolę jak Złomek był Mercedes 4x4 z lat 50. To wyjątkowo piękny egzemplarz i z uwagi na lata żelaznej kurtyny niespotykany w Polsce. Osobną grupą były pojazdy z tzw. historii najnowszej, milicyjne Warszawa i Polonez. Dziś czujemy do nich dystans i politowanie, ale kiedyś wzbudzały tylko najgorsze emocje. Dobrze, że nie było na zlocie Zomowskiego Stara. Za to Star 266 i transporter Scott w każdym starszym mężczyźnie wywołuje wspomnienia służby zasadniczej, zwłaszcza jak się spotka z kolegami z jednostki.
Na poligonie zrozumieliśmy też, dlaczego z polskiego wojska wycofano Skoty. Z powodu pozycji za kierownicą. Zwłaszcza wyżsi kierowcy sterczą z włazu jak ze studzienki kanalizacyjnej, w której zakręcają zawór na głównej magistrali wodnej. Poligonową atmosferę nakręcały też łazy i czołg T-55, skutecznie pokonujący najgorsze nierówności terenu wokół lotniska. Równie dobrze radziły sobie pojazdy trialowe, zwłaszcza pewna starsza pani Tatra. Jej skąpe, kościste ciało odsłaniało przed widzami ramę rurową i zawieszenie ledwinki, autora sukcesów tej czeskiej marki. Niejako dla przeciwwagi, co chwilę na poligonie pojawiała się najnowsza Tatra Phoenix, równie zgrabnie przepływająca nad głębokimi koleinami. Dla znudzonych błotem i kurzem, ale nadal żądnych wrażeń, na centralnym placu Master Trucka kopciło i dymiło niezwykłe Renault, przygotowane do driftu. Ileż gumy ono napaliło, zostawiając dość trwałe ślady. Ciekawe, czy dotrwają do następnego zlotu. A czy samolot jest pojazdem? Tak, latającym. A że zlotowi po raz kolejny gościny udzielił Aeroklub Opolski, także niebo pełne było maszyn. Czerwony śmigłowiec służył nam do filmowania z powietrza już od piątku. Za to stary, ale nadal jary dromader co chwilę zrzucał wodę, symulując gaszenie pożaru. Mniej dynamicznie, a za to majestatycznie na niebie unosiły się szybowce, obok modeli i Segway jedyne na zlocie środki transportu o zerowej emisji spalin. Gościem specjalnym nieba nad Master Truckiem był Maciej Pospieszyński, twarz oleju Qualitium, mistrz świata akrobacji szybowcowej. Pilot, którego zdjęcie z autografem można było zdobyć w trakcie zlotu, wylądował w samym środku imprezy nowym samolotem Extra 330 SC, budzącym spore zainteresowanie. Pozytywne wrażenia z wizyty na Master Trucku wynieśli nie tylko prawdziwi truckerzy.
Z przyjemnością odwiedziłem kilka z tych pojazdów, no robią wrażenie, naprawdę ten tuning, który tutaj jest, to ile ci ludzie włożyli w to pracy, już nie mówiąc o pieniądzach, no robi wrażenie.
My też jesteśmy pod wrażeniem trudu i kosztów, jakie ponieśli tunerzy na swoje cacka. Jest to o tyle godne pochwały, że swoich pięknych dzieł nie zamykają w sejfach, tylko dzielą się nimi z tysiącami fanów. W przeciwieństwie do eksponatów muzealnych, tuningowane pojazdy można dotknąć, ale za to do wnętrza mogą wchodzić tylko nieliczni i to w kapciach. Skóry, kolorowe tapicerki, królewskie zasłonki i koncertowe nagłośnienie świadczą o statusie kierowcy właściciela. Aby cieszyć się takim luksusem, konieczna jest regularna troska o każdy element tuningowego wyposażenia. Oznacza to mycie, woskowanie, polerowanie czy konserwowanie królewskich ciężarówek. Ale kto kocha traki, nie uważa tych zabiegów za pracę, a za przyjemność. I właśnie na takich ludzi od 13 lat czeka Master Truck. Kolejny zlot za rok, a już teraz odrobina muzyki.
Specjalna dedykacja dla wszystkich kierowców wielkich ciężarówek. Przyjaciel Truck.
Wyruszasz rano, wielki mróz, gorąca kawa stawia cię na nogi. Jeszcze tylko otrzesz twarz, jeszcze w lustro spojrzysz motelowe, zamkniesz drzwi. Już od dawna będziesz w innym miejscu, nim kolejny długi, mroźny wstanie dzień, ciągle w drodze. Najwierniejszy twój przyjaciel. Bywa tak, że czasu brak na sen. Zawsze razem. Czasem nie ma dokąd wracać. Jedziesz dalej. Nie ma sensu patrzeć wstecz. Chciałeś pracę, cichy dom, chciałeś gdzieś wyjechać. Mówią, warto mieć na ziemi swoje miejsce. Choć samemu czasem źle, jesteś wolny, dobrze wiesz, nie trzeba ci nic więcej. Czasem możesz przegrać na zakręcie. Często nie wiesz tego, co pokaże los, ciągle w drodze. Najwierniejszy twój przyjaciel.
Bywa tak, że czasu brak na sen. Zawsze razem, czasem nie ma dokąd wracać. Jedziesz dalej, nie ma sensu patrzeć wstecz. Ciągle w drodze, najwierniejszy twój przyjaciel. Bywa tak, że czasu brak na sen. Zawsze razem, czasem nie ma dokąd wracać. Jedziesz dalej, nie ma sensu patrzeć wstecz.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem audycji był Experior Transport, zatrudniający polskich kierowców w USA.
Sponsorem programu był Fuchs, producent olejów do nowoczesnych silników samochodów ciężarowych.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.